Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w odcinku o tanich perfumowych perełkach. Czy jest jakiś motyw przewodni typu, nie wiem, najlepsze męskie, damskie, super seksowne perfumy? Nie, po prostu będą to 4 perfumowe perełki. Wydaje mi się, że dla wszystkich płci, ale no to... No niektóre są bardziej męskie, niektóre bardziej damskie, ale nieważne. W każdym razie będą tu perfumy różne, po prostu tanie perełki, dobra. Bez zbędnego przedłużania <laughs> zacznijmy już. Pierwsze perfumy, o których chciałbym wspomnieć, to Jacques Bogart Pour Homme. I są to perfumy, które kosztują aktualnie, gdy to nagrywam, czyli 19 kwietnia 2023 roku, są po około 90 zł za 100 ml, ale jeszcze jakiś czas temu widziałem, były po 50, 60 na Notino, bywały nawet po 40, także myślę, że jeszcze pojawią się w lepszych cenach, niemniej nawet to 90 zł za 100 ml to jest bardzo, bardzo dobra cena. Jeśli chodzi o sam zapach, to perfumy te są wyraźnie podobne do Pure Havane od Muglera, Amen Pure Havane, bardzo fajne perfumy swoją drogą, niestety wycofane. W każdym razie, co jest ciekawe, to te perfumy wyszły wiele, wiele lat przed Pure Havane, także wydaje mi się, że jeśli ktoś już się kimś inspirował, to zdecydowanie Mugler Jacques'em Bogartem, chociaż może też to podobieństwo jest przypadkowe, no nie wykluczam tego. Co tu wyczuwam, to zdecydowanie wiśniowy tytoń, którego nie ma w nutach, ale no jest tu coś, co jednoznacznie kojarzy mi się z tytoniem, właśnie takim no, wiśniowym tytoniem i co też potwierdza wiele osób na Fragrantice i wiele opinii, także nie jest tak, że mam coś z nosem jako jedyny, że no coś w tym jest. Mamy do tego dużo tonki, lawendy, ogólnie zapach jest drzewny, męski, wielowymiarowy, naprawdę dzieje się tu sporo. Świetny parametrowo, jak to wszystkie perfumy od Jacques'a Bogarta praktycznie. Jeśli chodzi o podobieństwo do Pure Havanu, pewnie część z Was zna te perfumy, no to są podobne, ale różnica jest tu taka, że tutaj w tym Jacques'u Bogarcie jest zdecydowanie więcej nut takich tonkowo-kumarynowych oraz zdecydowanie więcej takiej typowej męskiej świeżości, można by to tak określić, wydaje mi się najbardziej. Jest mniej takiej uniseksowej słodyczy, więcej takiej męskiej, drzewnej świeżości, także to też warto mieć na uwadze. Też nie jest to kompozycja najlepsza jakościowo, jakaś wybitna jakościowo, ale trzeba też pamiętać, ile kosztuje. Plus no, to, co do nas dolatuje i do otoczenia już no, nie pachnie jakoś drażniąco syntetycznie. Wiadomo, jak wąchamy je tak w taki sposób blisko skóry, no to wyczuć możemy sporo jakichś tam może średniej jakości składników, ale no mówię, to, co dolatuje do naszego nosa, do otoczenia, jest naprawdę, naprawdę bardzo ładne i za takie pieniądze uważam rewelacja.
Kolejny perfum, o którym chciałbym wspomnieć, to Sex Appeal i nie wiem, jak czyta się nazwę tej marki, czy to jest Jovan, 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 nieważne, ale pisze się Jovan przez V. Perfumy te kosztują aktualnie około 30 zł za 88 ml, swoją drogą bardzo ciekawa pojemność. Te perfumy to jest klasyk pełną gębą, ale wydaje mi się, że mimo wszystko nie zestarzał się aż tak bardzo i nadal z powodzeniem można go w dzisiejszych czasach nosić, założyć, tak mi się wydaje. Pachnie to cynamonowo, balsamicznie, orientalnie, tak ciepło, korzennie, trochę w klimatach, może wam coś powie, Obsession od Calvina Kleina, zarówno damskiego, jak i męskiego. Również też troszeczkę w klimatach Musc Ravageur od Frederica Malle, jeśli mielibyśmy go porównać do jakiejś niszy. Ma też taką jakąś taką ciepłą, włochatą nieco nutę, taką animalistyczną, zwierzęcą, to warto mieć na uwadze, bo na pewno nie każdemu będzie to odpowiadać, ale uważam, że to nadaje tutaj fajnego właśnie takiego nieco retro, samczego charakteru. Co jednak te perfumy wyróżnia, to dodatek takich nut fryzjersko-fużer, takich, kojarzyło mi się to chyba najbardziej z lawendą i z bergamotką właśnie, takie... No i muszę powiedzieć, że ciekawe jest to połączenie, bo jest to takie, no, takie niebanalne, wyjątkowe, właśnie połączenie takiego ciepłego orientu z takimi nutami męsko-fużer fryzjerskimi, także no, jest to bardzo, bardzo ciekawe. Parametrowo może tyłka nie urywa, ale jest przyzwoicie, a za takie pieniądze no można się nim zlewać bez żalu, wydaje mi się. Myślę, że warto poznać. Za takie pieniądze, za cenę, nie wiem, kebaba, <laughs> macie naprawdę, naprawdę kawał solidnego pachnidła. Ale no, musicie mieć na uwadze, że jest to pachnidło raczej w klimatach retro, także nie dla każdego. Ale za takie pieniądze każdy powinien sprawdzić, tak uważam. Dobra, lecimy dalej. Trzecie pachnidło Suki Essence od Weil. Aktualnie perfumy te kosztują około 80-90 zł za 100 ml. Jest to kompozycja w klimacie znanych, lubianych i wycofanych i przez to też koszmarnie drogich Black Cashmere od Donny Karan. Zapach jest ciepły, taki suchodrzewny, korzenny, nieco dymny, nieco słodki, chociaż zdecydowanie nie jest to słodycz taka, wiecie, ulepna, czy w ogóle no, nie ma jej aż tak dużo, ale jednak troszeczkę tej takiej milutkiej, waniliowej słodyczy tutaj jest. No właśnie, jeśli chodzi o nuty, to według mnie wyraźnie tutaj czuć wanilię, to na pewno cynamon, labdanum, które wprowadza takich nut nieco dymno-kadzidlano, skórzanych może, takich nieco brudnawych. Bardzo, bardzo fajna nuta. Poza tym mamy drewno, suszone owoce, w nutach są daktyle i wydaje mi się, że no całkiem blisko temu czemuś do daktyli, tego co do nosa dolatuje.
No spoko, ogólnie jest, no, jest śliczny, jest po prostu bardzo, bardzo ładny, przyciągający, taki otulający, raczej na chłodniejsze dni, taki jesień, zima bym powiedział. I widziałem, że jest skierowany teoretycznie do kobiet. Absolutnie nie zgadzam się z tym. Uważam, że jest to 100% unisex, taki naprawdę 100% unisex. Nie ma tu żadnych nut, które jakoś jednoznacznie by go, nie wiem, kierowały w jakąś ze stron, tak w moim odczuciu przynajmniej. Trwa na skórze dosyć długo, jeśli chodzi o projekcję, no to jest średnio. W sensie jest to pachnidło takie raczej bardziej bliskoskórne. Potworem żadnym projekcyjnym nie jest. Też warto mieć to na uwadze, bo nie każdy to lubi. Ale nie jest źle, jest ok. I polecam. Ostatnie perfumy, o których dzisiaj wspomnę, to perfumy marki 4711 Aqua Colonia. To jest marka, która produkuje najbardziej znaną chyba wodę kolońską, właśnie 4711. Ale te perfumy, o których dzisiaj wspomnę, to są perfumy z serii Intense i nazywają się Wakening Woods of Scandinavia i stworzył je Geza Szyn, bardzo utalentowany perfumiarz, taki, który komponuje raczej perfumy z... No jest znany z tego, że robi perfumy takie raczej syntetyczne, molekularne, ale to taki bardzo, bardzo fajny, fajny klimat to ma te jego wszystkie kompozycje. W każdym razie, jeśli chodzi o cenę, to aktualnie tester o pojemności 170 ml jest za, uwaga, 60 zł, czyli niesamowicie mało, chociaż widziałem, że to jest oferta tylko w jednym sklepie, więc no nie wiem, jak to wygląda na chwilę obecną, kiedy wypuszczam ten film. Niemniej nawet jeśli będzie za 100-150 zł, to za taką pojemność myślę, że zdecydowanie warto, tym bardziej, że jest to pachnidło niesamowicie, niesamowicie przyjemne. Jak to pachnie? Otóż pachnie to jak połączenie dwóch bardzo znanych i bardzo lubianych kompozycji, a mianowicie męskich Terre d'Hermès z damskimi Perles de Lalique. Z Terre d'Hermèsa mamy nuty takie ziemisto-drzewne, cytrusowe, pieprzowe, za to z perełek Lalique'a mamy nuty takie czysto piżmowe, różane, paczulowe i to naprawdę razem jakoś niesamowicie się zazębia. Świetnie to gra, ma bardzo przyzwoite parametry, nie chcę powiedzieć, że bardzo dobre, jakieś niesamowite 12-godzinne przy ogromnej projekcji, nie, ale są naprawdę, naprawdę przyzwoite, a cena jest po prostu niesamowita jak za takiej klasy pachnidło. Rewelacja, naprawdę, naprawdę rewelacja. Polecam każdemu sprawdzić, bo warto. No dobra, to by było na tyle. Jeśli znacie jakieś z tych perfum oraz jeśli znacie jakieś fajne perełki, tanie perfumowe, dajcie znać w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawy, co wy sądzicie i co powiecie. Dobra. <laughs> Tyle, dzięki. Pa, pa.